Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Snow i zapraszam na trzeci już odcinek F.E.A.R 2 Project Origin. Jak widzicie, nadal znajdujemy się w szpitalu, do którego trafiliśmy po przeżyciu fali uderzeniowej, która została wywołana przez wybuch, który miał miejsce w budynku, obok którego znajdowaliśmy się i w którym mieliśmy uratować pannę... Zapomniałem nazwiska i w tym jest problem, ale jeśli ktoś oglądał pierwszy i drugi odcinek, dobrze wie, o którą panią chodzi. W szpitalu znajduje się jakiś oddział, który nie za bardzo chce, żebyśmy tutaj byli. Chcą zniszczyć cały ten szpital, wszystkie oddziały. Zresztą wcześniej palili jakieś tam inne pokoje. Tak więc musimy się być na baczności. Przepraszam bardzo, kim wy jesteście? Tych musimy zabić, niestety. Dobra. Szybko, sprawnie to poszło. Mam nadzieję, że ten dialog, który był przeprowadzany, ja faktycznie miałem go nie słyszeć, ponieważ <laughs> był strasznie cicho. Wiecie co, tak na wszelki wypadek, przepraszam, że to teraz robię.
Man. I
Nie, to jednak faktycznie ten dialog miał być tak cicho. Zmniejszyłem trochę dźwięki, mam nadzieję, że teraz już będzie wszystko ok. Ktoś tu jest pode mną? Ło, lewitacja. Dobra, nie ma co. O! Aha, dobra. Żeś gruchnął, chłopie. I dlaczego mi tak klatki chamsko spadły? Już uspokoiło się? Uspokoiło się, dziękuję bardzo. Coś tutaj możemy zabrać? Jakie tu są zdjęcia? Aha, USG, tomografia, kolejna tomografia. A ty coś miałeś? Miałeś. Dlaczego ty wypukaliście do tych drzwi? Tego jestem ciekaw, przecież tam nikogo nie ma. Odejdź. A jest tutaj ktoś, hej, ja ci nic nie zrobię, naprawdę. Kobitko. Dobra, siedź sobie tam. Jeśli tak bardzo chcesz, mamy tutaj korytarz. Zamotlałem się i tutaj też chyba korytarz będziemy mieli. Czy gdzieś tutaj możemy iść? Toalety. Sprawdźmy toalety. <laughs> Ohohohoho. Mhm. Co gorsze, tam jest coś, co możemy zabrać. Od razu ciśnienie poszło do góry.
Kondycja nieznana. Stabilność nieznana. Potencjał nieznany. Nie jest kandydatem na zwiastuna. Wedle danych wojskowych jest łącznikiem, który został przydzielony do oddziału przed misją. Teraz mi się przypomniało, jak ta kobitka miała na imię. Genevieve. Genevieve R. coś tam, coś tam. Ja się tylko zastanawiam, gdzie jest trup? Jest pełno krwi, trupa nie ma. To zawsze jest podejrzane. Toaleta męska, nie możemy wejść. Jestem... Dlaczego nie mogę rozwalić tej maszyny? Coś tutaj jest? W sumie nie. Ty może wpuścisz nas? To nie. Giń. Alma cię dopadnie. Znowu pełno krwi, tam jest barykada. Tutaj coś mamy. Dobrze, ale ja chciałbym w końcu się dowiedzieć, gdzie jest mój pasek zdrowia, no. Tutaj? Nie. Tutaj też nie. W takim układzie gdzie? Hej! Kobieto! Otworzysz te drzwi czy nie? I jak ja się tam mam dostać w takim układzie? A to co to jest? USG. Gdzieś tu może jakieś przejście? Nie. Serio nie mogę skorzystać z windy? To jestem w kropce. Może ja miałem poczekać, aż oni drzwi wyważą. <laughs> Możemy to jakoś przesunąć? Nie, nie możemy. Ale... Aha, tu sprawdzałem, okej. Czy to coś dało?
Tak, nie za bardzo. Ej no, kobieto! Tylko ci się okaże, że ja mogę to teraz przesunąć. Nie, nie mogę tego przesunąć. Zobaczymy, może granatem. Nie. Chyba że teraz zamek się poluzował. Nie. Kobiecino. Macie jakiś pomysł? Nie sądziłem, że w FPS-ie można się zaciąć. Tam u góry nic nie było. Tutaj żadnego wejścia również nie ma. Może coś w kiblu przegapiłem. Wentylacja. Zgaś tą latarkę. Tutaj coś? Nie. Tutaj serio nie możemy przejść? Nie. Halo? Telefon? Co ja mam tutaj zrobić? Przycisk? Nie. Halo? Halo, halo? Kobitko, jestem przyjazny. Dobra, wiecie co, bo to nie ma najmniejszego sensu, tak więc ja w tym momencie przerwę nagrywanie i wrócę do was, jak już wykombinuję, o co tutaj chodzi. Tak więc do zobaczenia za chwilę. Wreszcie, wreszcie znalazłem. Zajęło mi to chyba jakieś 10 minut. Tutaj. O, z tyłu.
Ohoho! Zdążycie jeszcze wyjdą z windy. Jeszcze jeden gdzieś tu po... Shit, nie Wow, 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 tu, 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 tu. Ilu was tu jest? Panowie, panowie, spokojnie. Nie żyjesz, nie żyjesz. Dajcie mi przeładować chociaż. No to nie było zbyt mądre z twojej strony chować się za tym siedziskiem. Jeszcze ktoś? Chyba nikt. Nikt. Pozbieramy wszystko, co możemy. Zdrowie na maksa. Trzeba się pilnować, żeby przypadkiem znowu nie wyskoczyli. Nic, nic. Czy moja winda już przyjechała? Przyjechała! Dobra, włazimy. O! Ale ma, jak ja cię lubię. Nawet nie będę się obracał. Wyjechamy! Jest tu jakieś wyjście? Nie, nie otworzę tych drzwi. Okej, dobra. Przynajmniej już wiem, gdzie jest nasz pasek zdrowia. Przeładuj. Ohoho! Żyjesz? Nie, już chyba nie żyjesz. No, twój kolega niezbyt rozgarnięty. Jeszcze ktoś? Chyba nie. Tak więc nie pozostaje nam nic innego, jak wpełznąć tutaj. Stara zagrywka. Znajdź windę jadącą na trzecie piętro. Dobra, nie ma sprawy. Tutaj nic nie możemy włączyć, wyłączyć też nie. Serio? Tutaj ktoś przyjdzie? Nie, myślałem. Wow, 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 tu, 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 tu macie.
Tam ktoś się... Ohohohoho. No i po tobie. Idzie ktoś? Nie. Zabieramy co możemy. O, tak, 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 tak. Amunicja, amunicja, dziękuję. Podniosłeś? Podniosłeś. Jeszcze więcej amunicji. Możemy to otworzyć? Nie. No chłopcze, zbieraj amunicję, zbieraj amunicję, kwiatuszku. Okej, mamy wyjście. A czy tutaj możemy coś sprawdzić? Zebrać, zabrać, cokolwiek. Podniesiesz, podniesiesz. Tutaj też wejść nie możemy. Ja wiem, że dałbyś radę. Ale ty po prostu jesteś za bardzo leniwy. Halo? Ho, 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 ho. Nie otworzysz? Szyby też nie rozbijemy. Wejść tutaj nie wejdziesz, ale tutaj widziałem przełącznik. Wciskam! I nie za bardzo to działa. Okej, co my tutaj mamy? Kolejne zabarykadowane drzwi. Myślałem, że jesteśmy w kostnicy. Na szczęście to nie jest kostnica. Co tam się świeci? Co tam się świeci? Amunicja. Spowolnienie, z którego zapominam korzystać. Przepraszam za to, ale oczywiście ktoś musiał do pokoju wejść. Nie potrafią zrozumieć, że jak nie wchodzić, to nie wchodzić. Czy my tutaj coś możemy w ogóle zabrać? Czy to jest taki pokój po prostu, żeby sobie pozwiedzać? Czyjaś karta, ale nie za dużo odczytamy. Kolejne ślady krwi. Czy w tym szpitalu cierpią na nadmiar krwi? Okej, teraz możemy się dostać do pomieszczenia, które chyba widzieliśmy wcześniej, albo i nie, to jest jakieś inne pomieszczenie. Tutaj oczywiście pomieszczenie zastawione. Nie podobał mi się ten błysk. Do kostnicy mam iść? Czy ktoś sobie jaja robi? Halo? Jak miło, że tak blisko to wszystko jest. Coś jeszcze tutaj możemy? Nie. Na serio, do kostnicy?
Dobra. Idźmy. Co nas spotka, to nas spotka. Prędzej czy później i tak musielibyśmy tutaj trafić. Nie wejdziemy. Nie wejdziemy. O nie! Alma, ty mała świnko, nie ma mowy. Nie! Nie. Tu coś było. Tu coś było. I dobrze, że nie widziałem, co to było. Dziękuję za pancerz. Ja oczywiście zapomniałem włączyć stopera. Podniesiono granat, granat. Dziękuję za informację. Treściwa i zwięzła. Dobra, tam ratuje komuś życie. Ktoś, lekarz, chirurg zapewne. Mamy do niego nie strzelać. Ale coś czuję, że i tak się na nas rzuci. Ale ja w tym momencie zakończę ten odcinek. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w następnym. Trzymajcie się, na razie. Pożegnałem się przedwcześnie. Zobaczyłem właśnie, że tamten odcinek miałby jakieś 12-13 minut. A tak nie może być. Włączę sobie stoper, będzie odliczał jakieś 10 minut i idziemy zobaczyć, co ten gościu ma nam do powiedzenia. O ile ma nam coś do powiedzenia. Nie zdążyłem. Gdzie są twoi kumple? Dostał heada. Czy ten kwiatek był pancerny i nie mogłem się przez niego przebić? Nie zdziwiłoby mnie to naprawdę. Za mną ktoś? Nie. Aha, granat. Ja też mam granaty. No niestety, jak w pierwszej części i w dodatku chwaliłem sztuczną inteligencję, tak w tym muszę po prostu ją zganić. Jest do kitu. Sorry, nie udało mi się. Przepraszam. Au! Ja ci dam! Naprawdę sztuczna inteligencja tutaj odrobinę leży. Zresztą nie tylko sztuczna inteligencja. Czy ja mogę ten... A. The fuck? Ups. Ups. Już? What the fuck?
No cóż, tak to się kończy. Taka opieszałość. Dobra. Tym razem postaram się zrobić tak, jak powinno to być. Wejdźmy tu. Przy okazji zobaczymy, co to wyskakuje tutaj. A, Alma główkę wystawia. Spoko. Tak jak mówiłem, no nie tylko tutaj sztuczna inteligencja szwankuje. Grafika, owszem, jest przepiękna. Wychyl się. Aha. Nie ma szans uratować tego gościa. Kolejną rzeczą, która mnie denerwuje, to w momencie, jak przeciwnicy nas trafiają, to na ekranie pojawia się jakaś taka czerwona szrama. Ma to symbolizować oczywiście krew, ale mi to po prostu przypomina... Dostał. Nie wiem, czy ktoś z was grał w taką grę jak House of the Dead. Taka stara gra, gdzie mamy tylko celownik i celujemy do zombiaków. Tą grę można było jeszcze spotkać na starych automatach, które gdzieniegdzie po mieście zawsze były porozrzucane w jakichś knajpach i tak dalej. Ewentualnie w specjalnych salonach z grami, nie? Chodź tu. Padł? Padł. I tam jak przeciwnik nas ugryzł, dotknął, cokolwiek, taki sam efekt można było zobaczyć, tak więc no. W tej grze nie podoba mi się to, ponieważ to trąci tą właśnie grą. Coś ja tutaj mogę zabrać? Nie. Ale ja nie chcę strzelby. Chyba że ja mogę mieć... Aha, na takiej zasadzie. Gdzie mi się tam skrada? Ilu was tu jest? Już? Wszyscy? Dobra, to jest jakaś nowość. Możemy mieć jak na razie 3 bronie, a więc zakładam, że będziemy mogli mieć jeszcze więcej broni. Leżeć. Czy was jest nieskończona ilość, że tak się zapytam? Dacie mi dojść do tej kostnicy? Bo jak na razie to ja tylko was tam wysyłam. Podniosłeś? Podniosłeś. Podnieś. Coś na stolikach? Nie. Czy stolikach? Półkach. Dobra, gdzie teraz? Pozbierać wszystko, co się da. O, kostnica. Dobra, tutaj coś mamy. Broń, chętnie. Dobra, więc z jednej strony zabrano nam wychylanie się zza rogu, ale z drugiej strony dano nam możliwość noszenia większej ilości broni. Jedni się będą cieszyć.
Nie radziłbym. Nie radziłbym samemu tego sprawdzać. Oj nie. Uwierz mi, chłopie. Dlaczego jest tu samotny wózek i na nim leży ciało? Czy tam ktoś jest? Nie. Dobra, Alma, jak masz coś zrobić, to to zrób. Dobra, nie rusza się. Ale ja i tak mam wrażenie, że to wstanie. Tu nie możemy. Implanty diodowe? Dobra, jakie implanty sobie chcecie robić, takie sobie róbcie. Ja się tam nie wtrącam. I tylko po to tutaj przyszedłem. Czy jest tutaj jakaś... Drzwi? Okej. Zamknij. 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 Dziękuję. O, nie, Alma, nie. Artur? Nie jestem Artur. Jestem Kwiatek. <laughs> Co my tu mamy? Zostaw te ciała, nekrofilko! Gdzie? Dobra, chciałem też trochę ponarzekać na brak klimatu, ale <laughs> klimat się ożywił. Czy chcecie mi powiedzieć, że... Dziękuję bardzo. Czy ja tutaj mogę coś znaleźć? Nie, nie mogę nic znaleźć. W sumie to dobrze, nie miałbym ochoty... Babrać się w O kurde, ile tu krwi, wcześniej tu tego nie było. Na suficie, na podłodze.
Tu były drzwi, tak? Dziękuję, Almo. Wprost cię uwielbiam. Dobra, w takim układzie nie mamy innego wyjścia, tylko właśnie. Pyk. I za chwilę jakaś winda nam na łeb. Nie? To dobrze. Czy ja mogę skorzystać z jakiejś... Aha.
Beckett, I'm here with Genevieve Aristide. We're on our way to the TAC lab. See you there. Aristide says we were all banged up pretty bad when they brought us in, but sounds like you got the worst of it. She was surprised to see you on your feet.
Ktoś tu jest? Nie. Liczyłem na taki motyw, że ja to będę rozchylał, a tu nagle twarz Almy mi wyskoczy. Halo? Bierzemy pancerz. O, o. Jeszcze to weźmiemy. Chętnie. Fuck. Jak zwykle, zamknięte. Mamy iść za krwawymi śladami butów. Ale za tymi krwawymi śladami butów pójdziemy dopiero w następnym odcinku. Tak więc teraz już definitywnie się z wami żegnam. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.